Cześć, tu Magda Hosiawa z Mentoris, trener rachunkowości i autorka e-booków pomagających w nauce rachunkowości. Dziś czas na omówienie kolejnego e-booka. Dzisiaj mam coś dla osób nieco bardziej zaawansowanych. Jeżeli podstawy rachunkowości już znasz i teraz chciałabyś, chciałbyś powtórzyć rachunkowość bardziej zaawansowaną na stanowisko samodzielnego księgowego, to gorąco polecam zbiór zadań kursu średnio zaawansowanego, w którym właśnie powtarzamy te bardziej zaawansowane kwestie ewidencji księgowej dla celów ustawy o rachunkowości i właśnie podatku dochodowego i podatku V A T. Ten zbiór to odzwierciedlenie, zebranie najbardziej praktycznych przykładów z kursu rachunkowości średnio zaawansowanej Mentoris, do którego również dołączona jest aplikacja Asystent Księgowego. W tej aplikacji w wersji Pro możesz właśnie ćwiczyć księgowanie jak na programie księgowym, ale ujmując już wszystkie przepisy, czyli ustawy o rachunkowości i podatku dochodowego i ustawy o V A T. Jeżeli tylko potrzebujesz przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej bądź wracasz na rynek księgowy po dłuższej przerwie, to ta pozycja z pewnością będzie dla Ciebie. A samą aplikację Asystent Księgowego pokażę Ci już w niedługim czasie. Zapraszam.